Kilka dni po tym, jak nagranie z drwiącą influencerką obiegło internet, pewien młody mężczyzna siedział w cichej galerii sztuki, przeglądając media społecznościowe. Nagle jego kciuk zatrzymał się na znajomym wideo. Kiedy na ekranie pojawiły się obrazy starszej kobiety, jego oczy rozszerzyły się z niedowierzaniem. To nie były zwykłe, amatorskie malowidła. To był styl, którego szukał od lat. Gwałtownie wstał i podbiegł do właściciela galerii, pokazując mu telefon. Powiedział drżącym głosem: to ona, to niemożliwe. To technika zaginionej mistrzyni, której dzieła zniknęły z rynku po rodzinnej tragedii dekady temu. Myśleliśmy, że już nigdy nie będzie malować. Właściciel galerii, zaintrygowany opowieścią, postanowił działać. Wspólnie rozpoczęli poszukiwania. Nie było łatwo odnaleźć anonimową malarkę z wiralowego filmiku. Po kilku dniach, dzięki pomocy internautów, którzy rozpoznali okolice, w końcu trafili pod właściwy adres. Gdy zapukali do drzwi, otworzyła im ta sama starsza kobieta. Była zaskoczona i nieco nieufna. Kiedy jednak usłyszała, że nie przyszli z powodu prześmiewczego nagrania, ale z powodu jej sztuki, w jej oczach pojawiły się łzy. Nie mogła uwierzyć, że po tylu latach ktoś jeszcze pamiętał jej nazwisko i rozpoznawał jej pociągnięcia pędzla. Zaproszono ją do zorganizowania wystawy w prestiżowej galerii. Kobieta zgodziła się, ale postawiła jeden warunek. Żadnego rozgłosu, żadnych mediów. Nie powiedziała o tym nikomu, nawet influencerce, która mieszkała po sąsiedzku i wciąż nagrywała swoje życie, nieświadoma cichego triumfu, jaki odnosiła wyśmiana przez nią artystka. W dniu wernisażu galeria wypełniła się po brzegi koneserami sztuki, a jej obrazy sprzedały się na pniu. Prawdziwa sztuka nie potrzebuje hałasu ani lajków. Wystarczy, że ktoś ją w końcu zauważy. Dziękuję, że jesteście ze mną. Zostawcie subskrypcję, jeśli chcecie usłyszeć więcej takich historii.